Cześć, witajcie na naszym kanale. Jesteśmy na targach w Nadarzynie. Pierwszy raz tu przyjechaliśmy, bo zawsze do Poznania jeździliśmy, ale nigdy nie mieliśmy za dużo czasu, żeby wejść, obejrzeć sobie kampery z Chausson, które bardzo nam się podobają. Wiemy, że są dobrze wykonane, więc tym razem wchodzimy do 777 Etape Line. 77 jak 7 jak w Boeingach, jak w samolotach.
Szczęśliwe siódemki. Cóż, cena podobna tak naprawdę do marki Joa, w której byliśmy również, więc może też i jakość będzie podobna.
Zaczynamy od bagażnika, bo widzimy, że jest troszeczkę inny układ. Też łóżko nie jest z góry opuszczane, natomiast są fajne półki. Są tutaj, o, oświetlenie też jest takie dosyć konkretne. Jest spory.
Tak, przepastny bagażnik.
Jest to już
No na pewno będzie inny układ, bo rzadko kiedy w tym miejscu zdarza się WC.
jak w naszym kamperwanie mamy też z tej strony.
Ale to jest rzadkość.
Tak, ale teraz słuchajcie. Ok, może minus, że tu przy wejściu mamy toaletę. Plus jest taki, stań z boku, że te drzwiczki są bardzo wysoko, więc tak jakby nie trzeba się mocno schylać na wyciąganie, tylko podchodzicie, wyciągacie, wrzucacie, więc wymiana będzie ekspresowa.
A jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy to jakieś zapachy wydziela, to my jeździmy z kamperwanem, który ma też w podobnym miejscu i ja siedząc przy stoliku nigdy niczego nie czułam.
Bo to kwestia płynów, kapsułek. Pierwsze, co zwróciło uwagę, to ta układanka tutaj. O co tutaj chodzi?
No to jest wysuwana część, która nam poszerza w środku łóżko, więc do wyboru macie albo dwa łóżka osobne i pomiędzy nimi luz, bluz, albo
Ale to jest stopień od razu.
no jest stopień taki, wiecie, dla wyczynowców, bo taka starsza osoba to raczej będzie miała problem, żeby tak wysoko zadrzeć nogę, więc jak ćwiczycie jogę i tak dalej, to spokojnie ten stopień Wam pomoże.
Tak, tak, to jest stopień. Nie to, że czarno to widzę, ale jest tutaj stosunkowo ciemno, bo mamy czarne szafki,
Dobrze, że są jasne ściany.
tak, które są fajne, takie chropowate i spore. Mamy miejsce do zamontowania telewizora i tak dalej. To jest fajne. No bardzo, bardzo, bardzo dużo miejsca.
Robię test, słuchajcie, prysznica, bo tutaj znowu mamy dosyć wysoki stopień i zastanawiam się, czy muszę stanąć tutaj, żeby zamknąć drzwi, ale nie, okej, da się.
A, bo są podwójne.
Tak, są podwójne. O, i na magnes. Więc tak to działa. Tutaj jeszcze się blokuje. No, da się tutaj umyć, naprawdę jest sporo miejsca. Dobra, drzwi zamykają się na magnes, także ładnie. To jest plastik, ale taki bardzo elegancki. Taka imitacja szkła, ale to jest plastik. Fajne jest to, że można się oddzielić, że tak powiem, od reszty świata.
Jest trochę głośno, bo jesteśmy na targach, natomiast jak zamknęliśmy te drzwi, to się sytuacja troszeczkę zmieniła, bo mamy tutaj oddzielony prysznic i łazienkę.
Tak, czyli robi nam się ogromna łazienka z częścią prysznicową po jednej stronie, z toaletą i umywalką po drugiej. Oczywiście część sypialni też da się zamknąć.
Tak, wszystkiego nie da się pokazać, słuchajcie, no bo jednak tutaj nie ma niesamowitej przestrzeni, ale
Sporo miejsca w szafkach, naprawdę.
tutaj się nie otwiera. Tutaj się, o, i to taka głęboka jest, także fajne, małe półeczki i dużo luster, o.
O, a to rzadkość, nie? Żeby tam się... Tak, zmieszczą się ładnie kosmetyki, różne rzeczy.
I też,
Fajne jest to, że pomyśleli jednak o uchwytach na kubki, bo to się naprawdę przydaje.
no i bardzo fajny zlew i tam jakiś system.
A co to jest tutaj takie? To taka ozdoba, czy?
Okej. O, a tu jest takie rozwiązanie, że to łóżko zjeżdża, ale nie ma półki jednej. Czyli ono zjeżdża aż do połowy kuchni, z tego wniosek.
W poprzednim nie było takich półek.
Tak. I tu słuchajcie, no jest tak jakby trochę ciasno, ale to może dlatego, że one zjeżdżają tutaj nad kanapy. No jest inne rozwiązanie.
Może on jest po prostu krótszy, co? Dała ten. O.
I schowana deseczka, standardowo jak chausson.
Tak. I pewnie dlatego, bo już to sprawdziliśmy, że jak ona leży, to wiecie, na dziurach to będzie wam taki dźwięk wydawała.
Więc lepiej, nie, schowajmy ją lepiej.
No, niech ludzie wiedzą, że są takie możliwości.
W sensie, że jest deseczka.
Tak, ale i jedyne też, o, tu jest rozwiązanie na pewnie na kosz na śmieci. No pewnie gdzieś tam między koszem jeszcze można schować różne inne rzeczy. Ale wiecie co, te uchwyty są dosyć... Oj, o, nie ma cicha, ale te uchwyty są krótkie i powiem wam, że nawet po wyciągnięciu tutaj tego, to ciężko się za to ciągnie.
O, nie ma cichego domyku, było słychać.
Także myślę, że facet jak ma duże palce, to naprawdę no, ciężko mu będzie ciągnąć za to.
Ford w automacie, bardzo fajny ekran multimedialny, to na pewno się przydaje podczas podróży, jeśli macie tam nawigację, fajne dodatkowe zasilania, miejsca na kubek, to jest zrobione z głową. Pytanie, czy to Wam się przyda, taka ilość przestrzeni nad głową, czyli mamy tutaj bardzo dużą półkę, gdzie można pochować ileś rzeczy. Wiadomo, są ładowarki, można podpiąć swoje urządzenia. No i też jest duże okno, pewno trochę.
Wiecie, mnie na przykład tak zastanawia z takiej perspektywy kobiecej, bo tu są te mocowania takie na te firanki. I ja się zastanawiam, czy to się w jakiś sposób ściąga, żeby na przykład wziąć tą część do prania, bo tak ciężko to i poza tym nie ma tutaj miejsca.
Jak głębiej usiądziesz, to podejrzewam, że plecami możesz.
No, ale zobacz, tu to cały czas schodzi, tak, no trzeba się nagimnastykować, żeby to...
Kwestia gustu, ale stół jest fajny. Jest ładnie wykonany, fajne malowanie.
Bardzo fajne drzwi, więc niech to będzie taką niespodzianką dla Was. I po prostu jak będziecie chcieli poznać bliżej ten model Chausson, trzeba po prostu zobaczyć go osobiście.
Nie, wejdziemy do innego.
Tyle ludzi wchodzi, więc chyba o czymś to świadczy.
To idziemy do drugiego.
Ale najpierw dajcie nam lajka, zasubskrybujcie, wiecie, co trzeba robić.
Kamperguru.pl to Twój doradca przy zakupie używanego kampera lub przyczepy. Zaufaj naszemu doświadczeniu i wiedzy. Kup wymarzony pojazd z naszą pomocą. Kamperguru.pl.